Starostwo Powiatowe wraz z gminą Mstów zorganizowało uroczystości powiatowe Narodowego Święta Niepodległości, które odbyło się w Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Mstowskiej. Poczty sztandarowe, uroczysta msza święta w zabytkowej świątyni były wyrazem pamięci o wydarzeniach sprzed stu trzech lat,
No, była to inicjatywa księdza jubilata, który no, miesiąc temu gdzieś przyszedł w odwiedziny, czasami nas odwiedza i zaproponował, że ma taki pomysł, żeby w tym kościele spróbować zrobić taką właśnie mszę. Powiedział też o swoich jubileuszach. No i zadeklarowałem pomoc. Oczywiście to trzeba było tu uruchomić kolegę wójta ze Mstowa, poprosić, żeby wysłał swoje poczty sztandarowe, swoje sztandary, bo to dzisiaj wszystkie gminy mają takie uroczystości, więc innych gmin było ciężko, ale jest sześciu wójtów, są przewodniczący rad, są radni powiatowi, gminni, są żołnierze, koledzy generała, dużo strażaków, pocztów sztandarowych, dużo młodzieży, więc na pewno uroczystość udała się.
Tak, bardzo ważne jest, że możemy się spotkać na żywo i w tak pięknej okoliczności jak Święto Niepodległości. Już kolejna rocznica, no jest to bardzo ważne. Niepodległość nie jest dana nam na zawsze, musimy ją, o nią dbać, musimy ją pielęgnować, musimy też uczyć najmłodszych, najmłodsze pokolenie właśnie pielęgnowania tej niepodległości. Także bardzo się cieszę, że dzisiejsza uroczystość we Mstowie miała rangę powiatową i tylu licznych gości przybyło.
kiedy to Polska po stu dwudziestu trzech latach zaborów odzyskiwała swoją wolność i suwerenność. W tym szczególnym dniu warto pamiętać o bohaterach tamtych dni, którzy często swoim życiem zapłacili za naszą wolność i starać się krzewić postawy patriotyczne.
Ja myślę, że jak sama obecność tutaj dzisiaj na tej uroczystości dla wielu ludzi, no to nie trzeba szukać aż gdzieś daleko tych patriotycznych uniesień, trzeba po prostu być razem ze sobą. Kiedy świętujemy, to świętujemy, kiedy oddajemy honory fladze, kiedy szanujemy polskie państwo, kiedy o, o Polsce rozmawiamy w, w dobrym kontekście, no to zawsze budujemy patriotyzm. Ja myślę, że tutaj wszyscy, którzy przyszli, zdali egzamin, trochę zaniosą do domu, trochę pośpiewali pieśni patriotycznych, trochę posłuchali historii, więc na pewno nie szukajmy za daleko, róbmy dobrze to, co mamy tu blisko, starajmy się.
Wolna Polska roku tysiąc dziewięćset osiemnastego to Kresy dziś znajdujące się poza granicami naszego kraju, ale będące miejscem, gdzie kiedyś była Polska, a gdzie bije polskie serce, o czym pamiętają w gminie Mstów, stale współpracują z jedną z gmin z terenu Wileńszczyzny.
Uczestniczymy co roku w akcji Towarzystwa Patriotycznego Kresy, pomagamy Polakom na Kresach. Mamy podpisaną umowę współpracy z Wileńską, podwileńską gminą Kowalczuki, także co roku um, udajemy się tam do nich, przekazujemy różnego rodzaju dary, wymieniamy się doświadczeniami i naprawdę ten patriotyzm podkreślamy, bo y, przypomnę, że ci ludzie z Wileńszczyzny nigdy z Polski nie wyjechali, tylko po prostu granice się zmieniły.